Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Na falach sportowego eteru Radia Sud rozmawiamy dzisiaj z Danielem Szynklarzem, trenerem piłkarzy Strażaka Słupia.
Sportowy eter.
Inauguracja, jeden punkt w dwóch meczach, są powody do zadowolenia?
Patrząc na tabelę, patrząc na punkty, no nie, ale patrząc pod względem, może nie w dzisiejszym meczu, ale pod względem gry w pierwszym meczu, gdzie oczywiście przegrałem ten pojedynek, no tak bywa w piłce nożnej. Tutaj może ta gra nie była już taka piękna, jakby się wydawało, no ale jest jeden punkt. Mimo wszystko jeden punkt w dwóch meczach pierwszych, jak na Beniaminka, jestem zadowolony. Jest oczywiście nad czym pracować, ale ja szanuję ten punkcik, także coraz, coraz bardziej do przodu, że tak powiem. Myślę, że punkcik za punkcikiem będziemy tutaj zbierać, może 3 punkty i tak pomału będziemy zbierać, coś z tego będzie.
Ci zawodnicy, którzy dołączyli do ciebie do tego zespołu ze Słupi w przerwie letniej, oni gwarantują tutaj podniesienie tego poziomu drużyny, czy podniesienie rywalizacji w składzie?
Rywalizacja na pewno jest, bo mam 20 chłopaków na treningu, także rywalizacja jest jak najbardziej. Co do umiejętności, no wiadomo, co niektórzy muszą się jeszcze troszkę nauczyć, ale ja lubię wyzwania, no. Mam chłopaków, jakich mam, cieszę się z tego, jest ich 20, chcą trenować, trenujemy. Mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej to wyglądało, jak najlepiej.
Jak wyglądają wasze jednostki treningowe? Ile razy pracujecie jako Beniaminek teraz właśnie w okręgówce?
Pracujemy 2 razy w tygodniu plus mecz, no od czasu do czasu mogę ewentualnie zwiększyć to do 3, w zależności jak to będzie wszystko wyglądać. Na razie są 2 treningi, chłopaki pracują na treningach bardzo ambitnie, zaangażowanie jest stuprocentowe, także z treningu na trening, z meczu na mecz te umiejętności się podnoszą, dlatego jestem zadowolony.
Strażak nie będzie na straconej pozycji na pewno, mimo że, tak jak wspomniałeś, Beniaminek okręgówki.
Nie wydaje mi się. Ciężko mi powiedzieć, bo prawdę mówiąc nie znam tej grupy, tych drużyn teraz obecnych, bo mnie tutaj nie było pewien okres czasu, także po tych dwóch meczach mam jakieś mniejsze, większe rozeznanie co do drużyn, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale ja wierzę w swoich chłopaków i wierzę, że będzie coraz lepiej.